Siemaneczko, z tej strony Diaxu H C i dzisiaj, wam pok- i dzisiaj sobie zagramy naszą nową gierkę solo. Dzisiaj sobie zagramy gierkę solo i przetestujemy nowe miecze świetlne. Oczywiście grałem nimi, tymi mieczami świetlnymi, ale po prostu, ale po prostu, po prostu, no, nie, nie dużo nimi grałem. I postra- postaramy się je przetestować, a więc zaczynajmy. I możemy... Lecimy sobie, lecimy sobie na agencję. Tak, możemy zrobić mm, broń Midasa, nie musimy grać tylko mieczami świetlnymi, jak to się mówi w ogóle. No. I możemy grać innymi brońmi, ale musimy, no znaczy możemy mieć je w E Q. Postaram się nim wygrać gierkę, ale może się czasem nie udać, a więc lecimy sobie tutaj na agencję. I tutaj mamy, i tutaj mamy, o nie, nie dolecę do Famasa. No i nie doleciałem do Famasa żadnego. A ja, dobra, zbieram metal, zbieram metal i szybko, tutaj idziemy szybko do, idziemy się szybko ukryć. I oby nikt nie lutował tamtych skrzynek, oby tam nikogo nie było. Dobra, nie ma nikogo. Nie ma, nie jest źle, nie ma nikogo. Dobra, sobie beczuszki zbierzemy. Zbierzemy sobie nasze beczuszki. Teraz pistolet jeszcze. No. No i idziemy sobie kogoś wyjaśnić, o ile to się uda. Dźwięki z gry są wyciszone. Bo możecie, bo możecie sobie po prostu coś tam zrobić, żeby, żeby nie przeszkadzać tymi dźwiękami z gry. Dobra, sobie wyjdziemy. Mm, mm, mm. Czy ja słyszę oponenta? Nie, to bot, to bot. Może teraz spotkamy jakiegoś oponenta. Tam, tam, jeśli mi się nie mylę, tam była duża potka, ale chyba raczej jej tam nie ma, no. Jeśli spotkamy typa... O! Jakiś typ, zauważyli boty, zauważyły typa. Widzicie, tutaj cofa się. Ja sobie... Bot tak szybko nawala nogami, co? Dobra, ja, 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 ja się nie wtrącam. Ja sobie po prostu... To jest chłop? Dobra, dostał. Leży! Dominik jakiś. Martin Dominik. Pierdzielę, Martin Dominik. Dobra. No nie wiem, nie przeczytałem. Nie, do końca nie przeczytałem. No i teraz sobie, nie wiem, przebierzemy się za ducha. I postaramy się zabić Midasa. No ale wątpię, że zabiję Midasa. Wątpię, że zabiję Midasa. No, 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 no w sumie no, mam na tylu H P. W sumie jestem przybrany w pomagiera ducha. Nie wiem, czy przetestujemy te miecze świetlne. Czy ja tam widziałem typa? Jezus Maria! Jeszcze mnie obił. Ja nie mogę. No ja nie mogę.
Pójdę się znowu przebrać. Dobijemy tego. O, nie. Dobra, dobijemy tego na poważnie. Dobra. Zmienimy sobie na za famasika. I se pójdziemy się przebrać chyba. No i chyba się pójdziemy przebrać. Żeby nie zdążyli mnie uderzyć. Dobra, nie zdążyli. Ale będę długo montował ten film. Ale nieważne, dobra. Jakąś muzyczkę może dodam, nie wiem. No, nie, no wie, wiecie, czy leci muzyka, ale... Ale, ale uleczyli się. No ja nie mogę! Ja nie mogę! Znowu, znowu. Dzisiaj mówię tak mniej energicznie, ponieważ jest wieczór, nie? No i nie mogę krzyczeć bardzo, bo nagrywam teraz ten film. Jest dokładnie, jest dwudziesta trzecia siedem. dwudziesta trzecia siedem jest dokładnie. No i, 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 i dwudziesta trzecia siedem, no i nie mogę zbytnio tak gadać, ale jeśli byście chcieli jakiś na przykład następny test jakiejś nowej aktualizacji, bo ja gram nieźle w Fortnite'a, możecie to teraz zauważyć, znaczy nie mam jeden frag, to trochę wstyd, nie? Ale jeden frag to zawsze coś, nie? To zawsze coś. Może teraz Midasa się uda uwalić. Uwalić Midasa. Ja tam widziałem dużą potę za sobą. Ale zaraz po nią skoczymy, tylko się wyleczę apteczką. No jest duża pota. Mm, mm. Mam nadzieję, że, że ta gierka wyjdzie, nie? Bo na razie zapowiada się spoko. Póki co się zapowiada bardzo, bardzo spoko. No tylko ten jeden frag to takie trochę eh, śmiech, no. Taki trochę śmiech. No i co, możemy sobie tutaj Midasa dojechać, tylko najpierw musimy wiedzieć, gdzie on jest. Bo tak... Ile tu ktoś tam był? Nie, tam chyba, to, jeśli to jest bot, to sobie go zabijemy. Aha, w sumie mogę... No nie, pójdę już po niego. To jest sobie głowę mu walniemy i go szybko przeszukamy i... Nie wiem, zabuduję. Wiedziałem, że przyjdzie bot z minigunem. Tu nikogo raczej nie ma. Idziemy się przebrać i oraz zabić naszego Midasa kochanego. Midasa kochanego. Ja widzę już Midasa. Wychyl. Mordo, wychyl. No nie trafiłem. A jak jest ze mnie bot. Jak zawsze jestem botem. Nie no. Nie wiem, jeśli ta gierka wyjdzie nawet spoko. Nie no, powinna wyjść spoko ta gierka, nie?
Dobra. Ktoś tu się posypał. <laughs> To miecz świetlny. Miecz świetlny. Zaraz sobie go weźmiemy, tylko zabijemy Midasika. I szybko bierzemy miecz świetlny. Tylko najpierw sobie wezmę yy, kartę zamiast mieczu, zamiast miecza. No, zaraz weźmiemy miecz, tylko nie wiem, czego w ogóle weźmiemy. A, idę się, muszę się iść teraz przebrać. W ogóle dopiero ja, ja takie, gdzie ja w ogóle idę, nie? I takie idę teraz się przebrać. No ale no jasne, że idę się teraz przebrać. Chodźmy do sejfiku, zlutujmy sobie sejfik, no i powinno być wszystko git, nie? Lutujemy safe. No nie będę strzelał, bo to nie ma sensu. Bo jeszcze inne boty przyjdą go uleczyć i będę mieć problem. Od tyłu będę dostawał, a, a nie będę mieć mapów i nie będę mógł się budować. I zginę pewnie. Dobra, otwieramy sejfik. No R P G, no... No, mogło być lepiej. Mogło, mógł być pistolet, nie? Mógł być pistolet. Ale na szczęście nie ma pistoletu. Dobra, zbiorę ammo. O, jeszcze proszę, duża pota. Jeśli będzie duża... Mm, aha, wiedziałem, że duża pota będzie. I coś czuję, że zaraz obok agencji gdzieś będę mieć typa, nie? Bo raczej agencja to jest takie, dobra, miecz świetlny. Bierzemy miecz świetlny. Ja w ogóle jakiś chłop do mnie dołączył. Ja pierdzielę, jaki chłop do mnie dołączył. Kto do mnie w ogóle dołączył? Jakiś tenis zdolny. Skąd w ogóle go mam znajomych, nie? Dobra, nie, nie, wyga, nie wywalę go póki co, ale sobie go wyciszyłem. Sobie go wyciszyłem. Nie wiem, czemu go miałem wyciszonego w ogóle. Tenis dolny, wytyfy. Nie no, mieczyk zawsze spoko. Na propsie mieczyk. Czy fotki też na propsie? Nie, to co on tutaj robi w tej ekipie? Ja pierdzielę. No nie mogę. Niech on sobie te mikro. Ja go wyciszyłem, ale mikro ma takie. Nie wiem w ogóle, kim on jest. Ale lepiej pewnie gdzieś szumi mu te mikro. Miecz świetlny, no fajny jest. Co ja w ogóle robię? Dobra. Co ja robię? No fajny jest ten miecz. No fajnie się macy zbiera, nie? Jest super atak, bym chciał przetestować. Który tak mocno laseruje. Znaczy nie laseruje, tylko bije mocno. Ale gierka jest słaba. Póki co gierka jest słaba. Jeśli, no nie wiem, musi gierka być lepsza. Co najmniej dziesięć kili i to będzie wrzucane. No tylko muszę mieć teraz dziesięć kili. Oby miał dziesięć kili. Nie no, nie no. Oby miał dziesięć kili. Ja się kręcę sobie, pokręcę się tutaj. Hmm, nie no.
No, sobie tutaj. A się żadnego chłopa nie ma. Do strefy powinienem w ogóle iść, ja się cofam. Nie wiem. Ej, typa, typa mam! Dostał R P G. Nie no, ten Tommy Gun to jest przesada. Nie no, ale dobry aim. Normalnie pompę. Nie, nie biorę pompy, ja wolę miecz świetlny. Nie no, dobra, wezmę już tą pompę waloną. Dobra, wezmę już pompę. Bo bez pompy to trochę ciężko. Dobra, wywaliłem go. Ja pierdzielę, co za chłop, jak mi mikro szumi, nie? Nie mogę, no proszę bardzo. Nie no, zaraz mnie, nie wiem, zaraz mnie coś, nie wiem, co się stanie ze mną. W szał wpadnę jakiś. Dziki szał. Dobra, pójdę z lunchem, nie wiem czemu. Może na słonych będą fragensiki. Na słonych coś tak czuję, że będzie się działo. Założymy się o donate'a. Że będzie się działo. Co najmniej jeden typ będzie, coś takiego. Dobra, idę sobie zlutować tą skrzynkę. A jeśli będzie teraz miecz świetlny. Dobra, tutaj będzie miecz świetlny. Nie no, na Chiny lodowe to będzie miecz świetlny, nie? To będzie miecz świetlny. To jest sto procent. Aha, no to dobra, pompę wymieniamy. Nie wiem, w sumie... Nie no, mogę R P G a, mogę R P G a. Nie no, nie wiem czy R P G a. No pompę co ja w ogóle robię? No pompę to, pompa to jest jedna z przydatniejszych rzeczy w tej grze. Nie wiem, co ja wam... To ja nie wiem, czemu ja się tak kręcę tutaj dalej. Ja nie mogę. Dobra, wezmę tą pompę i tego R P G a walonego wywalę. Ten R P G mi i tak nic nie daje, nie? Dobra. Lecę. Lecę do fragów. Lecę do fragów. Dajcie mi czasami dziesięć fragów. No to jest niemożliwe, że w osiemnaście typa zrobię dziesięć fragów, czyli będę miał jakiś, nie wiem, muszę zabić, nie wiem, dziesięć, osiem typa. Nie no, nie zabiję ośmiu typa. Może coś się jakieś przeszkolenie jakieś, nie wiem. Nie no, nie wiem, tak czuję, że teraz... No, typek! To jest bot, dobra. Ale zawsze kill. Zawsze kill. Zawsze kill. Dobra, mieczyk. Dobra, ten mieczyk, jeśli mam oceniać ten mieczyk, no to jest zarąbisty, powiem wam. Zarąbisty jest ten mieczyk. Zarąbisty. Plecy! Dobra, chłopie, jakiś glutek. Dobra, to jest kolejny bot. A ty masz loła w bocie.
Nie no, ktoś jeszcze bije. Dobra, ja muszę go zabić. Szybko, dawaj, dawajcie. Dobra, gościu, nie masz kewa. Plecy mam. Ta, to to fajne plecy. Jakie, jaką pompę miał? No to fajne plecy. No to fajne plecy, no. Fajne plecy. O, o. No, a gościu, masz zero. Wyjeżdżany. O nie, masz miecz świetlny. Masz ten miecz. Jałśniak. Daj lód. Pokaż swój lód. No taki średni miałeś lód, nie? Jakiś banan. Jaki banan? Ten banan? Nie wiem. O co chodzi w tej grze? R P G sobie leżał, nie? I mojego R P G wziął. O, bo jest tyle samo ammo. Nie no, jakiś helikopter. Siedem fragów, jakiś helikopter. Co tutaj się dzieje? Siedem fragów, jakiś helikopter. No to nieźle, no to nieźle. Siedem fragów, jakiś helikopter z tyłu. No powiem wam, pogjump, nie? Pogjump normalnie. Pogjump. No po prostu pogjump. Yy, chyba, chyba. O, chłop, chłop ucieka helką. To są boty? No, serio. No i ty se uciekasz. Dobra, ale aim dobry, nie? Normalnie ani razu w śmigło nie trafiłem. Dobra, może w śmigło trafię, nie no. To nie ma szans, żeby trafić tą helkę, dobra. Odpuszczam, albo nie. Nie odpuszczam. Biegnę dalej, biegnę dalej. Czemu mi pokazuje, że gram disco babką? Że, że, a, a gram tak naprawdę chłopem za PlayStation. O co tutaj chodzi? No tutaj, że to, że to ja na pewno, to macie tutaj mój nick. Dobra, w sumie gana. Dobra, chłopie, jesteś wyjaśniony. Dobra, helka już pada. On wyszedł, on wyszedł z helki? Wyszedł, widziałem, widziałem, wyszedł. Dobra, tą helkę jeszcze można docisnąć, ale... No, zajebisty aiming. Zajebisty, zajebisty, zajebisty aiming, tyle mogę powiedzieć. Dobra, skarb. Hmm. Co to robi? Ten miecz to jest jakaś przesada. Ja nie wiem, co się dzieje w ogóle. Ten chłop też pewnie nie wie, co się dzieje. Ja nie mogę. Ten miecz... Osiem fragów mieczem. O nie, nie mieczem tylko. Jeszcze innymi y, broniami. Co ja tutaj się teraz będę popisywał. Albo nie, bo chciałem sobie wypić... Aha, ja tak zmieniłem. Wytyfy. Mm, siedem, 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 siedem osób. No, wina wątpię. Je, jeśli będzie jakiś chłop z bogatym lutem. Dobra, boty.
Jeszcze się edytem próbuję popisywać. No dobra, dobra, no to fajny lód, fajny lód, fajny lód. Nie no, na serio. Mógłbym, ten, mógłbym, mógłbym tutaj trochę, nie no, nie sfejkowałbym tak mocno, żeby po prostu, nie wiem. Jeśli teraz spotkam typa i będzie dziesięć fragów, to ja się normalnie, nie wiem, będę takim szczęśliwym człowiekiem. Będę najbardziej szczęśliwym człowiekiem. Będzie pogjump ogólny, no. Pog chyba chłop. Chłop, pog, pog jump. Pog, totalny pog. Jaki, o Jezu, pokaż swój lód, mordeczko. Ty się za kamieniem chowasz? Co ty robisz? Heavy A W P do mnie strzela chłop. Dobra, masz tak biało. Jeśli ty masz jakiś lód Boga, bo widziałem heavy A W P. Ty masz jakiś lód Boga. Dobra, lecimy do ciebie. Założymy się, że masz jakiś lód Boga. Nie no. To jest jakiś lód Boga, masz. To ja w ogóle za dojazd teraz sobie zrobiłem, nie? Dobra, chodź tu, chodź tu. Full auto. Ty masz miecz? Idź tym mieczem. Idź tym mieczem. Jaki ty miałeś lód? Dobra, nie no. To, to jest, to jest czysta prawda. Jaki on miał lód. Aha, jedenaście fragów. No to fajne jedenaście fragów, wiecie? No to fajne jedenaście fragów. Dobra, Skarito. Patrzcie na mój lód. Ja nie mogę. Patrzcie na mój lód. To jest jakiś pogjump. Jakiś pogjump totalny. Dobra, macy, nie no. Miecz świetlny. Nie no, wolę ten chyba. Dobra, to jest jakiś miecz świetlny berło. Berło, no kurde, te berło jest dobre. Ale niestety berło, no wolę chyba ten miecz świetlny. Dobra, spoko, lucik miał. W ogóle. Pogjump, winek tu jest. Winek, pogjump, nie. Pogjump, winek. Sobie dobijemy tą helkę. trzydzieści pięć. Dobra, dobijaliśmy ją. No i teraz sobie się zbudujemy, jak... Hmm, zbudujemy się. A dobra, lunchem już poleciałem. Dobra, ja sobie lunchem poleciałem. Bo już tak nie wiem czemu. Se lunchem poleciałem. No, idę sobie po dropa. Albo sobie po prostu się tutaj zbuduję, nie? Coś takiego. <laughs> Coś takiego zbuduję. Nie, co ja robię? Co ja robię? Ze, ze... Ja nic, ja nie wiem, co ja w ogóle robię tutaj. Ale nie wiem, po prostu spadłem sobie.
Ja mnie cofa, mam, mam taki mam ping. Proszę, pingu. Panie pingu, nie. Dostajesz laser. No, no, kurde, kto by pomyślał, że, że chłop się z drewna będzie boksował. No to fajny chłop. No to fajny chłop, nie? Nie no, to Migana nie masz szans. Nie, dwanaście fragów. Pogjump. Jeszcze kamper jakiś się trafił. Pogjump, tańczymy. Pogjump, pogjump. Jakiś, e, dobra, Oli to spoko ziomek, on może być. Jeśli, jeśli, jeśli chcecie mieć znajomych, oczywiście. Pierwsza rzecz, którą trzeba zrobić, to dać mi suba, lajka i wylosuję sobie pięć osób na live'ie. Jeśli oczywiście tyle będzie. Dobra. No bo nie, no, no bo... Nie no, to jest winek, to jest PogChamp. Totalny PogChamp. Nie no, tu może być... Dobra, sobie pompę przoduję. Tu migana nawet nie wiem, czy się chce. Nie wiem. O, jest duża mikstura. Duża potionka moja ulubiona. dwanaście fragów, PogChamp. Ludziczki, PogChamp. Nie wiem, caku go nie ma. Się tutaj zbudujemy. To jest porażka, jak co ja robię. No, kiedy w końcu... U, u, u. No, nawet nie będę przeładowywał. Mam tak wywalone. Jezu, ale blokada. Ale mi się tutaj nudzi. Mm. Może chłop jeszcze coś zrobi, ale to jest jakiś kamper, czyli win. Powinien być win. Powinien być win. Dobra, chłop gdzieś lunchem poleciał w ogóle. Chłop gdzieś lunchem. Taki dziki jakiś. Dobra, win. Dobra. Siemaneczko mordeczki, do następnego odcinka. Easy win, trzynaście fragów, PogJump. A więc co? Do następnego testu, elo!